Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, turniej za nami. E, straciłem troszeczkę głos, bardziej zdarłem sobie gardło, ale mam nadzieję, że było warto. E, dziękuję przede wszystkim wam, że pojawiliście się, że zagraliście i byliście i kibicowaliście. To było super i, i daliście mi takiej trochę pozytywnej energii, mm, więc myślę, że w październiku, czyli w nowym miesiącu, bo właśnie się zaczął, pojawi się jeszcze jedna taka edycja i zobaczymy, jak tym razem ona wypali. Postaram się, żeby było fajniej, lepiej i, i super i, i jeszcze w ogóle kozak. Zostawiam was dzisiaj z finałowym starciem. Po tym starciu, bo już wiadomo, kto zajmie pierwsze miejsce w grupie i będzie, <laughs> no właściwie już jest teraz wiadomo, kto wygrał cały turniej. Także słuchajcie, finałowe starcie pomiędzy najlepszymi graczami, którzy zdobyli najwięcej punktów i wygrali po prostu najwięcej. Co mogę więcej powiedzieć? Miłego oglądania. A więc już, drodzy widzowie, już wam pokazuję, co tutaj zagrali chłopaki. Po jednej z, stronie jest Areasho, po drugiej oczywiście jest Sokka. Sokka postawił na Poppy Lulu, natomiast słuchajcie, Areasho na Lulu Poppy. No to będzie bardzo ciekawy pojedynek, widzowie, bo poza regionem te deki bardzo są do siebie podobne. Zobaczmy na rozdanie Areasho. Areasho tutaj gra szybko pióra jego tropiciela raczej na start, czy nie?
Później mi podziękujesz.
Tutaj już widzimy, inspirujący zagrał sobie wzmocnienie.
Herbata dla dwojga.
Wielkie dzięki, trzymaj się, do następnego, jo. Dobrze, moi drodzy. Tak jak mówiłem, dwa jeden nie było blokowania, potrzebujemy tutaj wyzwania.
Najlepsza mamusia to ta niemilusia.
Tutaj jeszcze nie, nieuchwytna, słuchajcie, rzucona jednostka.
Robi się i ich się porobi.
Nieuchwytna pyk, będzie darmowy atak, tutaj nie ma za bardzo co ściągać. Podejrzewam, że tu będzie próba nawet zabicia jakiejś istotnej tutaj jednostki dla przeciwnika. Szybka Lulu, plus dwa punkciki na, na, na zaklęcie.
Hmm, to nie jest polana.
Zobaczymy, czy tutaj będzie coś zagranego. Za bardzo nie ma czym tutaj blokować kart. Za bardzo tutaj nie ma czym blokować kart. No i ten wybór taki, widzowie, średni, oczywiście dobrany tutaj tenor terroru. No i te obrażenia byłyby naprawdę przyzwoite, ale tak jak mówiłem wcześniej, za bardzo nie ma tutaj czym blokować. Tutaj o tę Lulu Sokka raczej się nie martwi, bo ma oczywiście, widzowie, buffa, więc zobaczmy. Areasho tutaj z kolejnym, słuchajcie, pościgiem.
Jeśli coś ma być zrobione, pozwól mi to zrobić.
No i słuchajcie.
Moja tarcza należy do ciebie!
I ta karta zrobi tutaj robotę. Ta karta robi tutaj robotę, zobaczymy, słuchajcie.
Głośno i z dumą.
Ale nie, Areasho tutaj postanawia zagrać tylko pod nieuchwytność.
Tutaj widzimy bardzo dużo byłoby jeszcze punktów na zaklęcia. Pauza po stronie Sokki i zobaczymy, co teraz odpowie na to. Areasho tutaj spokojnie dalej. Ma już tańsze zaklęcie przez rzucenie oczywiście tutaj kart. Pozbywa się tutaj karty za dwa jeden. Dlaczego? No wiadomo, yy, szybko pióry mógłby być tutaj wzmocniony. Ale nie, stawia tutaj jednak na Lulu. Pamiętajcie, że to zaklęcie zadaje teraz trzy punkty obrażeń. Ale oczywiście o tym spodziewaliśmy się tego od dłuższej pory. Była podpowiedź ze strony, słuchajcie, Sokki, że ma to zaklęcie już wcześniej.
Cicha niczym śmierć.
Karta nieuchwytna jest tu dorzucona. I jeszcze jedno zaklęcie, słuchajcie, rzucone, żeby spróbować zabić Lulu. I pytanie, czy Sokka ma jeszcze jedno zaklęcie, żeby obronić ją. Tak jest, świetnie tutaj przygotowany. Obrażenia się skończyły. Lulu stoi dalej na stole. Tylko widzicie, tutaj w tej rundzie, nie, Lulu jest zagrana.
No to w górę!
Lulu jest tutaj zagrana, Lulu tutaj zginie, ale wymiana będzie całkiem przyzwoita.
Ej, spokojnie.
Zobaczmy.
Jak oni śmią? Mój zadanie skończone.
No i Sokka tutaj bardzo fajny, z fajnym atakiem. Hmm, tutaj jedyneczka albo trójeczka będzie dorzucona na pewno. Ale zobaczcie te karty po stronie Areasho, stół wyczyszczony. W teorii są na razie e, trzy jednostki, bo tenor będzie tutaj prawdopodobnie odpalony. Tak, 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 bo była rzucona karta ta z podwójnym atakiem. Jeszcze dorzucona tarcza magii. Ale tutaj też topnieją karty, widzowie. E, To, co na pewno Areasho e, chciałby tutaj dostać, to jakiegoś bohatera, tak? Poppy, żeby je wzmacniać te karty i robić jakieś fajne rzeczy. Ale nie jest w stanie. Pamiętajcie, że te karty mają wpływ, więc te obrażenia, obrażenia będą całkiem przyjemne mimo wszystko. Co prawda to nie są trzy punkty obrażeń, tylko wpływ zagra tylko pod jeden. No i słuchajcie, tutaj Sokka postanowił sobie zostawić szybko piórego i dać pauzę nawet. A tutaj pamiętajcie, że cały czas jest zjednoczenie sił, a to już siedem punktów, widzowie, na klejnocie.
Zapada zmrok.
Oj, widzowie, chyba wiemy, do czego tutaj zmierza. Oj, chyba wiemy, do czego tutaj zmierza Sokka. Obawiam się, że tutaj poleci szybki, szybki atak podwójny, widzowie, ale to jest chyba koniec gry. Ale jest świetna kontra, widzowie, na to zagranie. Ale czy Sokka orientuje się, że jeszcze jest jedno zaklęcie? Jednak tutaj zwolnił tempo Sokka. Myślałem, widzowie, że tutaj będzie zagrana y, token ataku ponownie, plus wzmocnienie tej karty. I chyba mam rację, tak jest. Jest token ataku, jest złapanie karty. Areasho nie może na to odpowiedzieć.
Areasho nie próbował zagrać od razu kolejny pościg. A tu go trochę boli, bo kart może stracić. Przede wszystkim ta dwójeczka na pewno zabije którąś z tych kart.
Osłaniam!
No właśnie, ale tu bardzo trzeźwo teraz Areasho sobie pomyślał.
Odegram swoją rolę.
Hej, skoro zabijesz mi tę kartę, to ja dam jej tarczę i nie możesz jej zabić. I zobaczcie, jak niewiele brakuje tutaj, żeby skończyć grę. No ale tutaj zobaczcie. Jest koniec gry, tak? Sokka już wie, że nie da rady tutaj tego ugrać. Znowu ustawił sobie fajnie stół. Pierwsze, słuchajcie, pierwsza gra dla Areasho. Moje gratulacje. Czekamy oczywiście na drugą, a ja w tym czasie, widzowie, zmienię obserwującego. Chłopaki długo się nie zastanawiali, już szybko wybrany został deck. Tym razem Sokka ponownie, słuchajcie, z tym samym deckiem. Natomiast Areasho tutaj, jak widzimy, grabież, moi drodzy, grabież. Oj, ta ręka Soki tutaj nie jest najlepsza, brakuje tutaj oczywiście jednostek. Po drugiej stronie chyba karty też nie były zbyt dobre, bo tylko jedną zostawił sobie Areasho. No i to wygląda już dużo lepiej, widzę, bo w końcu jest co zagrać. Jest czym zaatakować.
Nie ma szans, że mnie zobaczą!
Pytanie, czy Areasho ma odpowiedź? Nie, nie ma.
Osaczam cel!
Fajne obrażenia. Co teraz? Co teraz tutaj zagra po drugiej stronie Areasho? Areasho z pauzą kolejną. Bardzo ciekawe.
No jestem!
Lulu wrzucona, Lulu daje buffa i tutaj już musisz Areasho coś rzucić do obrony.
Gdziekolwiek to jest.
Areasho z kiepskim tempem, dwie rundy, ani jednego staka na Sejuani, ani Gangplanka, więc nie jest za dobrze. Z drugiej strony zauważcie, że Sokka dalej dwa punkty na zaklęcie. No i teraz Areasho zastanawia się, co tutaj rzucić do obrony. Bardzo spokojne zaklęcie. Leci pierwszy stack, leci także wzmocnienie. I wszystkie punkty po stronie Soki zmarnowane.
Nie spodoba... Usilnienie!
I oczywiście szybki atak. Ale bardzo szybki harpon też zagrany, żeby zabić Lulu. I pierwszy bohater odleciał.
Zostało sporo wrogów do zabicia.
Grabież udało się odpalić za pomocą tamtego zaklęcia, więc tutaj Hardy będzie mógł zaatakować.
Martwi nie potrzebują bogactw.
Tu chyba będzie pominięcie, tak jest.
Zakon nagradza wiernych.
Dobór karty.
Wybierz to, co ci się podoba.
Ale tutaj zobaczmy, handlarz udało mu się coś ukraść.
Nie pytaj, skąd to mam, tylko za ile sprzedam.
O, i tutaj dał się złapać Sokka. I ta karta była za zero. Zobaczcie, jak fajnie Areasho ustawił sobie stół.
Dziś jest ten dzień, gdy odnajdę bohatera.
Poppy rzucona. Ale ten buff, widzowie, no niestety, mało kart na stole, przeciwnik ustawiony. I słuchajcie, blisko, żeby zabić te dwie karty, bardzo blisko. Będzie zablokowanie, raczej atak, bo znowu będzie możliwe to zaka-...
Gotowy, mój młocie?
Nie. Zagranie, słuchajcie, bardzo spokojne, ta karta jest potrzebna do obrony.
Strzeż się zakupoholiku!
I słuchajcie, stół znowu ustawiony.
Potrafię nawet odstrzelić skrzydła komarowi.
Zoba-, uuu.
Uważaj, gdzie tym celuję.
Areasho ma tu świetne teraz tempo, bardzo szybko się nadrobił, świetne karty swoją drogą ukradł. Pamiętajcie, e, handlarz bardzo mu na to pozwolił i świetne te karty ukradł.
To, co zdobędziesz, jest twoje.
I jeszcze, słuchajcie, odmrożenie i Sokka tutaj w tarapatach. Sokka tutaj w tarapatach, czy spróbuje zagrać trójkę i spróbował ja może coś tutaj dobrać, co mu uratuje skórę.
Mrok wzywa.
Tak jest, myślimy podobnie. Ale oczywiście on tej karty tutaj nie zdąży zagrać. Grabież tutaj na pewno zagra, zagrana zostanie.
Urodzona, by podbijać.
I dwie bardzo ważne karty umierają już.
Czas się wzbogacić!
Areasho tutaj myśli sobie, a hej, jeżeli mam tylko jedyną jed-, jednostkę, która blokuje nieuchwytność, to ja lepiej sobie ją zostawię.
Może być ciężko.
Zobaczmy, jak to wygląda obrażeniowo. Cały czas tutaj lecą staki. I Areasho ma powody do dumy. Widzimy trzy na pięć.
Trochę śmiechu naprawi wszystko.
Lulu tutaj już leci na stół. No ale to jest tylko, tylko Lulu, widzowie. A tu obrażeń jest całkiem sporo.
No dobra, drużyno, pora na przygodę.
Pojawia się druga Poppy. I jest, słuchajcie, zjednoczenie sił. Ale przypominam. Świetna kradzież.
Raczej nie chcesz ze mną zadzierać.
Kradzież tutaj, pojawia się oczywiście atak.
Wykorzystajmy wszystkie kolory.
Lulu fajnie wzmacnia, dodatkowo Poppy tutaj fajnie wzmocni. I pamiętajmy, że cały czas jest tutaj zjednoczenie sił. No i ta Sejuani.
Weź ich na kły.
Ta Sejuani jest tutaj bastionem, który broni.
Niech nikt nie przeżyje.
To twój wybór.
Nawet, słuchajcie, wytrzymałość tutaj nic nie da, bo niestety ta karta ma cztery punkty zdrowia.
Nie daję na krechę!
Bardzo szybki atak, więc nie udało się rzucić bariery. I Sokka w tarapatach, Sokka jest w poważnych tarapatach, słuchajcie.
Moje towary!
Orlonie.
I jeszcze, słuchajcie, tutaj skradziony szybko pióry tropiciel. Trzeba powiedzieć jedno. Areasho, słuchajcie, z handlarzami zrobił tutaj roboty. Świetne karty ukradł, urobił sobie tempo.
Witaj, nowy przyjacielu.
I zobaczcie, co za prze-, przewaga na stole. To spalenie akurat nie było takie fajne, bo tam między innymi grabież odleciała.
Osłaniam.
Na wszelki wypadek dorzucił tutaj jeszcze, zobaczcie, barierę, żeby mieć też czym blokować. Zmniejsza obrażenia, widzowie. Sejuani cztery na pięć. I co tutaj jest w ręce? Czy tutaj, widzowie, jest karta, która pozwoli uruchomić awans? Czy Sejuani tutaj może dostać awans? Słuchajcie, niestety Sokka, e, z kiepską sytuacją na stole. Ale jeżeli Areasho tutaj zagra oczywiście zaklęcie, moi drodzy widzowie, to pozwoli rzucić kartę przeciwnikowi na stół. I to już takie kolorowe nie jest.
Na razie spokojnie. Cały czas się zastanawia. Pytanie, a co Arasho ma w ręku, widzowie? Niestety Riot Games nie wprowadził jeszcze możliwości, słuchajcie, oglądania podwójnego.
Nie zmuszaj mnie, bym cię zapot...
Szkoda.
Rzadko zapominam, nigdy nie wybaczam.
Spalona karta.
A ja zapominam wszystko, prawda, Pix? Chwila, gdzie on?
Gdyby nie to jedenaście, widzowie, obrażeń. Bo to jest za dużo, żeby, słuchajcie, tutaj zadać.
Gristle, atakuj!
No i Gangplank tutaj na pewno będzie mieć...
Słyszę trzask ich kości.
Nie. Teraz lepiej, bo wtedy nie uruchomi się ani Sejuani ten.
Walcz, tchórzu!
Sejuani na koniec. Ale tutaj Arasho nie wie, że tutaj ta, ta, ta jeszcze karta nie może mieć tutaj.
Ani kroku!
Pytanie, jak tutaj zagra.
Dla ciebie już za późno.
Nie, nie, nie. Leci taki blok, widzowie, to jest aktualnie koniec gry. Jest tutaj oczywiście wzmocnienie, wytrzymałość. Ale to nadal jest minus cztery.
Nie zdołasz.
Tutaj trzeba lepiej poustawiać te karty, bo jest koniec gry.
Trzymam cię! Dla ciebie już za późno.
Czy poleci tutaj wzmocnienie, żeby ten Gangplank nie zrobił awansu i dzięki temu... Ale to nadal, widzowie, jest koniec gry, niestety. Oczywiście to, co mówiłem, Gangplank nie będzie mieć punktów i jest jeden punkcik, widzowie, i jest zaledwie Lulu oraz karta nieuchwytna. Ale czy to nie jest za mało, widzowie? Czy to nie jest za mało, żeby zwyciężyć w tym meczu? Um,
Walcz jak zwierzę, którym jesteś!
I tutaj jeszcze druga Sejuani była, to jest, widzowie, koniec gry.
Odrodziłem się w płomieniach zemsty.
Brawo, brawo Arasho tutaj wystrzałowo, można powiedzieć, wygrywa turniej dla widzów.
Zimowy szpon przetrwa!
A z pewnością chłodno zrobiło się drugiemu graczowi, Sokka, który bardzo dobrze sobie radził na tym turnieju. Musi niestety uradować się z drugiego miejsca. Gratuluję Arasho. Arasho wygrywa turniej, drugą edycję dla widzów. Sokka z drugim miejscem. Moje gratulacje, moi drodzy. Mm. Mam nadzieję, że turniej wam się podobał. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej takich edycji, to koniecznie wpadajcie na Twitcha, dajcie mi znać w komentarzu, czy wam się podobało. Jeżeli byliście na tym turnieju, to dajcie mi znać w komentarzu, że byliście, oglądaliście, a ja wam dam serduszko w komentarzu. Mam nadzieję, że uczciwa wymiana. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu i do następnego. Jo!